Siemaneczko. Mamy następnego bohatera tego filmiku, a jest nim ta oto tulejka. To jest tulejka, której na 100% nie jestem pewien, ale bardzo jestem prawie pewien, że to jest tulejka koła pośredniego tego koła, ponieważ no wszystko na to wskazuje. Byle jaka obróbka w środku, byle jaka obróbka boków. Za to dobra obróbka po zewnętrznej stronie. Też nie jest jakaś taka za bogata, ale fajna. No ale jest jeden problem, bo też mogła być tulejką na sworzeń tłokowy. Bo na przykład pasuje na wysokość. Nawet chyba jest ciut wyższa od korbowodu. Tak z pół milimetra bym powiedział. Ale czy taka sama jak na przykład ta panewka, co sprzedają w sklepie do korbowodu? Tak, to jest ta sama wysokość. No, tak, bo się nie buja, na wszystkich czterech kątach się opiera. Ale czy takie tulejki były stosowane w korbowodach, w główkach do sworznia tłoka? Ciężko mi powiedzieć. Na pewno to tak. Ale czy takie były? Ciężko, ciężko będzie takie info zdobyć. Na tą chwilę uważam, że to jest tulejka pod te koło i będę próbował tutaj zaczynać je obsadzać. Jeszcze znajdę jakieś może info o wymiarach, jakie powinny być no do kupienia tej tulejeczki. Może co tam robi? Andoria Mod chyba robi jakieś tulejki. Może po warszawsku oni to robią. Może do nich zadzwonić, spytać się i w jakich wymiarach mają te tulejki. Ale dzisiaj jak to wszystko spod CNC jest, no to tam nie dopytasz się, czy to jest zgrubna obróbka jakaś, czy pani ma w ręku. Ciężką będzie. <laughs> No dobra, pomierzmy ją trochę. Coś takiego. Mamy tutaj no 38 wysokości. A na grubość, czy tam szerokość, mamy ją, kurde, już Tak, 42 z kawałeczkiem. 42 z naddatkiem. A samo koło w środku. Nie mam średnicówki, bo bym wszystko średnicówką robił. Muszę zdobyć jakąś średnicówkę fajną. Pytam kogokolwiek, to każdy. Nawet niektórzy to nawet nie wie, co to jest. A naprawiają rzeczy. Dobra, w środku ma to, tak z naprężeniem troszkę. Ile tu może to mieć? Też tak 42 byłoby z kawałkiem. Bo te szczęki są tutaj takie. No dobra, co ja będę kombinował? Na pewno zebrać tutaj taki drucik powstał w miejscu, gdzie nawet jest to łączenie. Jakiś taki delikatnie pod palcem czuć drucik. Nie wiem, o co chodzi, co tam się stanęło. Spróbuję zapiąć w tokarkę koło idealnie równiutko. Zegareczek tu, ciach. Potem zegareczek tu od środka. Idealnie to ustawić. A na koniec wjechać, zobaczyć zegarkiem, czy to jest jakiś drut powstał, czy po prostu dwa takie jakby rowki obok siebie. Bo ta panewka mogła tymi końcami jakby się odpierać, jeden i drugi, i powstać takie wgłębienia dwa, a mogło się odcisnąć po całości i powstać, no nie wiem, dywaguję po prostu. Ale chcę pomierzyć i sam się przekonać, to jest jeden drut czy dwa dołki. Bo na jedno by wychodziło, co nie? Tylko zależy, czy to jest w tą stronę, czy... No o to chodzi jakoś, no. Dobra, tulejeczka bardzo mnie cieszy. Mimo że nie wiem, czy to jest od tego, ale no... Mam chęć założyć na palec i przez tydzień ją nosić na tym palcu. Zajebisty, myślę, znalezisko. Jeśli okaże się to, że to jest ta tulejka, no to kółeczko mam już złożone PRL-owsko. I o to mi właśnie chodzi. Nie wiem, czy pokazywałem te uszczelki, potem zajrzę na YouTube, ale chłop mi dał z epoki jeszcze uszczelki do tej 30 i naprawdę jestem zadowolony z niego. A zapomniałem powiedzieć, że Morpak dzisiaj produkuje uszczelki do 30. Tak. I zamiast pierścieni, które kiedyś produkował, typu ta cieniutka blaszka, która ma podobno 5 setek. Tak dużo ludzi pisze w różnych miejscach, a ja to potem czytam i teraz mówię. To Morpak produkuje uszczelki w ten deseń.
I jeszcze jeden deseń, który każdy by chciał pewnie wiedzieć, tak na żywo, na dzień dzisiejszy. A ten deseń wynosi, proszę Państwa, kurwa mać, tyle. Nie wiem, może to jest tak zrobione, że ono ma się rozpłynąć. Może trzeba tę głowicę potem jeszcze dokręcić z parę razy, zagrzać, dokręcić, ona się rozpływa. Nie znam tej technologii. Nie wiem, kogo zapytać o to. To są same domysły. A nic nie jest oczywiste w momencie, kiedy coś się nie zgadza z serwisówką. No. Nie jestem mechanikiem z zawodu, mechanikuję, ale kurwa lubię czasami złożyć coś tak, jak producent przewidział. Mimo że wszystko robię po swojemu. Cztery prowadnice są, ale to będzie oddzielny film o nich tak samo. Śmierdzą mi one, gdyż jedna ma wymiar oryginalnych co do setki, a reszta jest o, jak to powiedzieć, o setkę i dwa, jeszcze jakby powstaje przecinek, cieńsze niż ta jedna. Czyli od oryginału niecałe półtorej setki są cieńsze. Nie wiem, jakie jest pasowanie na głowicę. Czy gdzieś to jest opisane. Jeszcze przyjdą mi cztery prowadnice od jednego pana i chyba jeszcze cztery od jeszcze jednego pana. Kurde, fajnie się gada z tymi ludźmi. Oni tam sobie gdzieś mieszkają na wsiach, wystawią sobie na przykład, co tam sobie wystawiają? No jakieś duperele sobie wystawiają, typu no tam jakiś tłok, kurwa. Ja się zawsze pytam, ma pan może jakieś części? On mówi, no a co tam trzeba? To ja poszukam. Potem dzwoni, mówi, że ma. No to ja panu dołożę. <laughs> Zajebiste te dziadki są. Takim to ja bym, kurwa, zawsze robił dobre rzeczy. Także niech te dziadki żyją jak najdłużej, tam ich nie denerwować, bo to są goście, którzy zawsze pomogą. To jest nieoceniona pomoc. Także idę oporządzać. Elo, cześć.